No witajcie, ten krótki materiał z zakątka leśnego. E, po pięciu latach taka drobna aktualizacja. To jest roślina, którą posadziłem około trzydziestu lat wstecz. E, jest to taki najprostszy gatunek bluszcza, Hedera helix. I bluszcz, no taka malutka sadzonka gdzieś na początku posadzona pod drzewem, pod topolą. E, bodajże w tym miejscu rozrósł się, rozrósł się imponująco, potężnie. Topola ma około, bo ja wiem, z dwudziestu pięciu metrów wysokości i bluszcz szedł do góry, tworząc obszerne, obszerne, obszerne zarośla. Wspiął się na sam szczyt i tak naprawdę drzewo wydaje się o wiele większe niż, grubsze niż jest w rzeczywistości. No tak, znajdujemy się przy mm, samym początku tej rośliny. Tutaj wchodzą w glebę już korzenie, a wykształciła, można to powiedzieć, chyba pień, który wielokrotnie się rozgałęzia, oplata drzewo. Częściowo nie widać już nawet jego naturalnej kory, bo roślina pnącze utworzyła na nim całą siatkę połączeń, a potem ruszyła do góry. No, powstał prawdziwy mikrokosmos. Przestrzenie, w którym żyją na pewno tysiące owadów. Widać też ptaki. Bluszcz wydaje owoce, które zdaje się stanowią również ich posiłek. Drzewo zostało oplecione taką siecią. Mogłoby się wydawać, że, że jemu to zaszkodzi, że roślina będzie, że bluszcz będzie wypijał soki, wyciągał, osłabiał to pole. Ale tak nie jest, na szczęście nie jest. Drzewu jak najwyraźniej nic szczególnego nie dolega. Bluszcz nie poprzestał na tym, że pnie się do góry. Zaczął zajmować również teren dookoła. Wszędzie pod nogami dywan jego wiecznie zielonych liści.
Tak naprawdę kilka arów terenu posiada na sobie pokrywę bluszczową. Wspina się na sąsiednie drzewa. Taki naturalny akcent budujący las, budujący puszczę. I zwróćcie uwagę, na ile on od tego pnia potrafi później się odsunąć. Gałązki zwieszają się może w odległości około metra od głównego pnia drzewa i zwieszają się w dół. Bluszcz jest potęgą.